Witajcie serdecznie, tu Ania Tarot. Zapraszam Was na prezentację kart. Druga talia z Taroteka Studio. Pierwsza talia to w poprzednim filmiku The Element, Elemental Wisdom Tarot, a tutaj zaraz Wam pokażę. Druga talia troszkę mniejsza, bo tamten tarot był wielkości tarota snów, czyli duże karty, a tu mamy mm, talię już mniejszą odrobinkę, czyli nie czternaście, a dwanaście centymetrów wysokości kart. No i co? I patrzymy, nie? Patrzymy, słuchajcie, Taroteka Studio e, For the Love of Cards. Z miłości do kart, albo dla miłości do kart. Pudełeczko jest, e, ono się tak ładnie o, otwierają. W środku mamy W środeczku mamy zapakowane świeżutkie, świeżusieńkie karty. Patrzcie. Odpakowujemy i teraz sobie uświadomiłam, że nie mam czym przerwać tej folijki, bo sobie nie zabrałam nożyczek ani nic. Teraz będziemy kombinować. O, i to jest talia The World of Vision Tarot. Hmm. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Jak wiecie, to dajcie znać. Pewnie na stronie można sprawdzić, bo to pamiętajcie, polscy graficy. Takie pudełeczko. Eee, już tu, czekajcie. O, o, jak pięknie. Taroteka Studio i to jest z zeszłego roku talia, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I powiem Wam tak, czekajcie, ściągniemy tą folijkę, że to złote, nie wiem, czy to widać w kamerze, ale to się przepięknie e, błyszczy. Że to złote jest rzeczywiście złote. Mm. Po angielsku wszystko, chociaż, hmm, chociaż Taroteka Studio, polska firma. No ale to tak więcej talii można sprzedać, nie? Jak jest po angielsku, bo po polsku to takie ograniczone grono. E, słuchajcie, przepiękne pudełeczko. Takie podobne Wam pokażę, porównam, nie? Do, do tego Elemental Wisdom Tarot. Mm, tylko mniejsze. O, tylko mniejsze. A tu też złote. To tak nie to, to złote jest bardziej... A, ja wiem czemu, słuchajcie. To złote wygląda bardziej złote, bo tu jest matowe pudełko, nie takie, o, to jest błyszczące, a to jest takie bardziej matowe, nie? I dlatego to złote wygląda bardziej złote. No dobra. Słuchajcie, patrzymy. Patrzymy do środeczka. A, ładnie. World of Vision Tarot. Mhm. I tu nie ma książeczki, nie? To w tych taliach nie ma książeczek. Um, One są no tak naprawdę, jak to już, jak ktoś zbiera karty i używa tych kart, to te książeczki już później za jakiś czas są nie, niepotrzebne, chyba że symbolika jest jakaś inna, nie? No to wtedy tak, patrzcie, piękne, nie? Piękne pudełeczko. I teraz tak, pierwszą ściągnę tą folijkę, słuchajcie. O, folijka ciach. E, przepiękna rzecz, <clears throat> zobaczymy, jak się będzie trzymało czarne brzegi. Ja na moich kartach, na kartach poszukiwania, one nie są tarotowe, ale właśnie mam czerwone brzegi, jest barwione brzegi mam na czerwono i mnie się to, złote mi się też bardzo podobają, ale te czarne mnie też urzekły, stąd właśnie komplet ten mniejszy, bo ten większy komplet, on ma trochę inny rewers, ale ma też złote brzegi. Złote brzegi mam w tamtym większym wydaniu, tutaj mam mniejsze. I tradycyjnie, jak się okazuje, dla taroteki mamy kartę zapowiadającą następną talię. Talię z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie wiem, może firma ma ambicje na przykład, żeby co rok wydawać talię. <clears throat> No nie wiem, dla mojego portfela to chyba by nie było za dobrze. No ale y, dla mojej radości w sercu to jak najbardziej y, podejrzewam, że też stanę się właścicielką, jak te karty wyjdą w tym roku. Mhm. Dobra, to odkładamy na boczek. I mamy, one są w ogóle matowe i takie są, słuchajcie, jakby, hmm, one mają taką, takie są w dotyku fajne, śliskie. Ja nie wiem, co to jest, to jest powlekane jakąś matową folią czy czymś. Super są w dotyku. Zobaczymy, jak się będą ta, tasowały, tarotowały, chciałam powiedzieć. No dobra, to co, słuchajcie, oglądam. A, jeszcze, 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 jeszcze. Rewers pokazałam. Ładny. Żółto, niebiesko, brązowy, trochę zielonego. Ładny. Mhm. Dobra, to jedziemy po kolei, słuchajcie. Głupiec. E, tradycyjna symbolika, nie? Tradycyjna. Mak. Mm, kapłanka, słowa mi zabrakło. Cesarzowa. Mhm. Cesarzowa. No czwóreczka to cesarz. Um, arcykapłan. No, też taki standardowy, chociaż te dwie wieże. Hmm. Kochankowie. Ciekawie się ich dotyka, powiem wam. One takie są hmm, dziwne. Nie umiem tego określić. Rydwan. Siła. O, z taką czarną panterą. E, pustelnik.
Koło fortuny. O, przepiękna ta kobieta. Tylko oczy ma białe. Hmm. Sprawiedliwość. Wisielec. A, tylko w pajęczynę uplątany? Czy nie na drzewie tradycyjnie, tylko w jakiejś takiej jaskini z pajęczyną i z pająkiem wyszczerzonym. Ha! Śmierć ubrana na złoto. Też ciekawe. I ta śmierć ma, słuchajcie, ale że czworo czy troje oczu, oczodołów? Ciekawe. Umiarkowanie, tak? Umiarkowanie. O, i diabeł, który jest kobietą. Zobaczcie. Ciekawe. Wieża. Mhm. Gwiazda. Księżyc. Zmartwychwstanie, czy tam sąd ostateczny. Świat. A z buław teraz. A, czy to mamy wielkie arkana? No tak, świat. Się zagapiłam. Ym, as buław, dwójka buław, trójka, czwórka, piątka, szóstka, okej, siódemka, ósemka, dziewiątka, okej, dziesiątka buław, paź buław, rycerz, Boże, cały koń w ogniu, królowa i król buław. Dobra, no to patrzymy, kielichy jedziemy. As kielichów, dwójeczka kielichów, trzy, czwóreczka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, Dziesiątka. Pięknie. Paź kielichów. No. Rycerz kielichów. O, piękna królowa kielichów. I król kielichów. A, czekajcie, bo tu już mi się wzięły dwie. Miecze. A z mieczy. Dwójka mieczy. Trójka. Czwórka. A ciekawa, taka nietypowa. Piątka. Szóstka mieczy. Też ciekawe. Siódemka. Ósemka. Mhm, dziewiątka i dziesiątka. Paź, rycerz, miecze wszystko, królowa i król. Pięknie, nie? Patrzymy na ostatni dwór, pentakle, czyli monety. Przepiękny as monet. O, ciekawa dwójka monet. Ciekawa, nie? Trójeczka. Mm. Czwóreczka. Piątka monet. Ciekawa ta piątka monet. Szóstka. Siódemeczka. Hmm. Ósemeczka. Dziewiątka. Dziesiątka. Paź. Rycerz. Królowa monet i król monet. Słuchajcie, to co? Mamy karty pooglądane, to czyścimy, tasujemy. No i co? I sobie takie zrobimy czytanie, jak to zazwyczaj. O, dobrze się tasują, powiem Wam, bardzo dobrze się tasują. Jak to z nowych kart. Nawet jeszcze mają zapach drukarni. Um, zrobimy sobie czytanie, co powinniśmy wiedzieć na tu i teraz, nie? Co karty chcą nam przekazać. Takie nowe, nowiusieńkie. Ja je trochę potasuję, bo e, no bo właśnie, bo one tak troszkę, żeby to moją energią chociaż nasiąkły. E, no i sprawdzimy co.
Co um, ważne, żebyśmy wiedzieli na moment, kiedy oglądamy ten filmik, nie? Co ważne, żebyśmy wiedzieli na moment, kiedy oglądamy ten filmik. No, popatrzmy. Patrzcie. No, tygodniówka za pasem, a ja się tu za, za, zajmuję unboxingiem zamiast robić czytanie tygodniowe. Słuchajcie, nie wiem, kiedy ja tą tygodniówkę chyba jutro zrobię. No ale to jest nasze czytanie yy, mm, bezterminowe. Karty. The World of Vision Tarot. Co powinniśmy wiedzieć na tu i teraz, na moment, kiedy odsłuchujecie ten film. Czy to będzie jutro, czy to będzie za dziesięć lat, czy kiedykolwiek. Co powinniście wiedzieć, odsłuchując ten film? Proszę o informację. Ja na dzisiaj co powinnam wiedzieć, na tu i teraz, a osoby odsłuchujące na moment słuchania tego nagrania. Co powinniśmy wiedzieć, co jest dla nas ważne? Co jest dla nas ważne? Dobra, patrzymy, słuchajcie. Co jest dla nas ważne na moment słuchania tego filmu? Aha. Ważny jest dla nas um, ktoś, kto jest mądry, ktoś, kto posiadł wiedzę, ale to jest też karta, która mówi o, o rozwoju, czyli o mm, osobie, która będzie pomagała nam się rozwijać. Coach, terapeuta, mm, psycholog, duchowny z waszego wyznania, mm, przyjaciel, mędrzec. To jest też karta, no tak, no karta mądrości, ale takiej pomocy, nie? Że, że, że możecie się zwrócić o pomoc. Pięknie. Zamiast, <laughs> to ciekawe, słuchajcie, zamiast uciekać, zamiast coś zostawiać, ważne jest, żeby nad tym pracować. Może nie samemu, ale przy, przy pomocy, czy tam we współpracy, czy wsparcie, o, bo to wsparciowiec, pomocowiec, pomocowiec, we wsparciu człowieka, który, który nam pomoże coś przewartościować, coś rozwinąć, coś zobaczyć, a niekoniecznie wybierać się w nową drogę, mając niepozamykane stare sprawy. To, co jest dla nas ważne, żebyśmy wiedzieli, to to, że A właśnie, ważne jest nasze szczęście, ważne jest nasze poczucie spełnienia. Przepiękne karty. To jest troszkę dla osób, słuchajcie, jeżeli słucha tego osoba, która ma dylemat, bo to są karty związkowe też bardzo mocno, nie? Która ma dylemat, czy zostać, czy pracować nad związkiem i zostać i pracować, czy, czy po prostu sobie pójść, to karty mówią jeszcze nie odchodź, to jeszcze cza-, nie czas na to. Nie czas zostawiania tych niedokończonych spraw, tylko czas zadbania o tą relację, żeby się stała szczęśliwa przy pomocy właśnie na przykład terapii, procesu rozwojowego, jakiejkolwiek pracy ze swoim związkiem. Pięknie, ale to też może dotyczyć czegokolwiek innego, nie? Co jeszcze ważne, żebyśmy wiedzieli, że ważne jest, ważna jest radość, ważna jest zabawa, ważni są przyjaciele. To jest dla nas ważne, nie? Na co mamy uważać albo czym się nie zajmować. O Boże, dziękuję Wam karty za te karty. Um, nie żałujcie, nie żałujcie żadnej decyzji, nie żałujcie y, niczego. Bierzcie każde doświadczenie, które do Was przychodzi, bierzcie lekcje. Y, nie zostawiajcie niedokończonych spraw, bierzcie lekcje z tego, co było trudne, było być może smutne, ale radujcie się, bo bierzecie doświadczenie i rozwój. Nie? Pięknie. No i na koniec, słuchajcie, rada, rezultat. Rycerz monet mówi o tym, że ważne jest bezpieczeństwo i ważna jest stabilizacja. To Cię będzie uszczęśliwiało, plus radość z życia, a nie smucenie się, że może to mogłam zrobić inaczej, tamto mogłam zrobić inaczej, a w ogóle to jeszcze inną ścieżką bym poszedł, zostawił to, co mam. No nie, karty mówią, pracuj nad sobą, pracuj nad rozwojem, pracuj nad swoją radością, pracuj nad relacjami z bliskimi, z rodziną, ale też nad relacjami z przyjaciółmi, bo to jest skarb Twojego życia. Pięknie, słuchajcie, taki przekaz przy okazji otwierania kart. Życzę Wam pięknego, no i właśnie poranka, wieczoru, nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Wysyłam do Was mnóstwo energii szczęścia, powodzenia, miłości, zadowolenia. No i trzymajcie się ciepło. Zapraszam Was na czytania. No i tyle. Do usłyszenia. Pa, pa.